Wczoraj mówiłem, jak premier mówi, że coś zrobi, to znaczy, że mówi. Na razie nie robi. Chcemy się dowiedzieć, w jaki sposób zastąpicie tę energię, której będziemy potrzebować. Skąd to weźmiecie, bo to musimy wiedzieć. Druga rzecz to są jakie akty prawne zostaną w związku z tym wydane, czy wreszcie odblokujecie odnawialne źródła energii, czy wreszcie sprawicie, że będzie się opłacało w Polsce produkować prąd, a nie tylko zastanawiać się, jaki haracz trzeba będzie państwu zapłacić za to, że się ten prąd produkuje. To jest kompletna zmiana mentalności, która się musi wydarzyć. Co z P S E, co z sieciami, które dzisiaj odmawiają? Słyszę co chwila historię, ktoś buduje magazyn energii, magazyn energii, tak potrzebna rzecz. Albo na przykład buduje dużą farmę fotowoltaiczną i sieci mu mówią, przepraszam bardzo, nie mamy mocy, nie przyłączymy do sieci, nie odbierzemy tego prądu. W, dlaczego? Jedni mówią, że sieci niewyremontowane, ale drudzy mówią, że zachowują sobie rezerwy, bo rząd im powiedział, że mają mieć rezerwy na duże projekty spółek Skarbu Państwa, czyli znowu ktoś przytuli, ktoś zarobi, w, zamiast dać obywatelom możliwość zarabiania na produkowaniu zielonej energii. I to też musi być jak najszybciej odblokowane i wyjaśnione. My nie mamy czasu czekać, aż ciocie i wujkowie, kochanki i kochankowie poobsadzani w spółkach Skarbu Państwa i przyklejeni do tych słoików z konfiturami się zorientują, że coś trzeba zrobić. To trzeba robić już teraz. I nie można też przy okazji, też o tym wczoraj wspominałem, opowiadać polskim górnikom, że a no to super, widzicie, wracamy do węgla, polski węgiel teraz będzie rządził, bo to jest tak jakby wyjść do ludzi i powiedzieć im, słuchajcie, świetnie, będziemy teraz wszyscy filmy na magnetowidach oglądać, na wideo, tak? No nie będziemy. Świat już pojechał do przodu w, i to się nie zmieni, a my dzisiaj potrzebujemy dużo czystej energii, tak żeby się wreszcie odciąć od tego szantażysty.